Cześć! Pozdrawiamy Was dzisiaj serdecznie z województwa warmińsko-mazurskiego i dzisiaj chodzimy sobie po tutejszych lasach. Pokażę Wam trzy tajemnicze cmentarze, które powoli zacierają się w ludzkiej pamięci. Znajdujemy się w pobliżu miejscowości Szklarnia, to jest pierwszy cmentarz. Po tej miejscowości zostało jedno gospodarstwo i kilka istotnych informacji historycznych. 1781 rok. Andreas Uklański założył tutaj hutę szkła, która została znacjonalizowana, ale później wydzierżawił ją od państwa Ernst Ludwig Hünefeld. On właśnie rozwinął tą szklarnię. Dzięki niemu miejscowość zaczęła się rozwijać, ludzie mieli tutaj pracę, to bardzo dobrze. Natomiast z czasem zaczęła ta szklarnia podupadać i w 1877 roku została ostatecznie zlikwidowana. Tutaj właśnie po dawnych mieszkańcach został cmentarz w lesie. Zaledwie na dwóch nagrobkach zachowały się inskrypcje. Pokażę Wam od razu najciekawszy nagrobek. Już sobie do niego dochodzimy. Metalowy krzyż. Tutaj element zdobniczy. I zobaczcie, kto tutaj spoczywa. Ernst Philipp Ludwig von Hünefeld. Ta właśnie postać, o której Wam opowiedziałem. A tutaj zobaczcie, jaki ciekawy motyw. Wąż zjadający własny ogon. Ten symbol oznacza nieskończoność. Bardzo ciekawy nagrobek, bardzo ciekawy krzyż. Z drugiej strony tego krzyża też mamy coś napisane. I teraz zobaczcie. Geboren den 20 Februar 1769, czyli nasz bohater urodził się w lutym 1769 roku. Zmarł 23 czerwca 1842 roku. Drugi nagrobek z inskrypcją. Hermann Schulz zmarł w 1906 roku. Tutejszy leśniczy, bo tu też była swego czasu leśniczówka.
Zmierzamy teraz do kolejnego cmentarza, który również jest bardzo ciekawy. Zapraszam. Znajdujemy się teraz w lasach w okolicy miejscowości Wilamowo. Tu właśnie w tym lesie mamy stary cmentarz ewangelicki i jest pewna rzecz charakterystyczna dla niego. Mamy tutaj kilka takich typowych nagrobków typowo mazurskich. Jest to zaokrąglone kamienie z inskrypcjami w gwarze mazurskiej. Bardzo ciekawe. Zaraz Wam pokażę i oczywiście również inne nagrobki. Zapraszamy. I tu mamy właśnie pierwszy taki typowo mazurski nagrobek z zaokrąglonego kamienia. Zaraz Wam pokażę. 1888, data śmierci. Tu mamy drugi. Adam Chudaska. Adam Chudaska. I kiedy on umarł? 1918. Michael Dopatka. Zmarły 1936. Tu wspaniałe dwa metalowe krzyże. Ten zniszczony dosyć. Inskrypcja zatarta. Ale za to ten. Patrzcie, jaki fajny. 1907 data śmierci. Tu jeszcze dwa takie mazurskie nagrobki. 1876. A co mamy na drugim? 1881. Tu ostatni taki mazurski kamień, a w tle już inny, tradycyjny nagrobek.
Mamy tutaj też dwa nagrobki dzieci. Ten akurat pochodzi z roku 1902, a ten drugi też 1902 rok. Jest informacja, że spoczywa tutaj nieznany żołnierz armii niemieckiej poległy w I wojnie światowej. Jednak jest też informacja, że grób ten nie jest zidentyfikowany. Nie wiadomo, gdzie on dokładnie się znajduje. Być może nagrobek nie przetrwał. Niemniej jednak taki żołnierz tutaj spoczywa. A my idziemy dalej. Zapraszam. Ostatni cmentarz, który chcemy Wam pokazać, to cmentarz rodowy. Spoczywają tu przedstawiciele niemieckiego rodu Scheumanów, właścicieli dawnego dworu Waldburg. Cmentarz jest niewielki, ale znajdują się wspaniałe tutaj metalowe krzyże, które robią piorunujące wrażenie. Obejrzymy je sobie.
Ten cmentarz w pobliżu miejscowości Kowalik był ostatnim cmentarzem, który chcieliśmy w tym filmie Wam pokazać. Dziękuję, że obejrzeliście. Jeżeli interesuje Was w ogóle taka tematyka zapomnianych cmentarzy, to również inne filmy w tym temacie na naszym kanale znajdziecie. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej wędrówce. Cześć!